Raczej koce.
Ale suszone jabłka w słoikach mu jakiś możesz mieć.
Co, koty w słoikach? A po co mu koty w słoikach? Co on drzewka bonsai takie japońskie hoduje?
Skąd koty? <laughs> Ależ niekonsekwencja. Dobra. Eee, tylko tu nie jest zrobione przedziałem.
No to mi ostatecznie wyszło dwadzieścia dwa szylingi i dwanaście pensów. Nie dwanaście, to źle. Dużo.
Mm.
Było siedemdziesiąt cztery, to dziesięć pensów.
Dobra. Eee, sześć i pół pensa. Hmm. Magnus zarabia mniej niż bogaty chłop tygodniowo.
Poważnie?
No.
O kurde. No ale bogaty chłop to też jest takie zarabianie tygodniowo, też jest głupio podane, bo chłop zarabia tylko w...
Nie.
Ale on nie musi wydawać, proszę ciebie, w-, o, wię-, większość tego, co ma, to się za to utrzyma.
Tu chodzi raczej...
Sam, sam się wyżywi, sam, wiesz, wszystko sam sobie wytwarza, więc nie ma takich wydatków.
No właśnie.
To jest też kwestia.
Raz na ruski rok kupi, nie wiem, jakąś rzecz, która jest potrzebna na gospodarstwie i na tym się kończy.
Trzeba mu drewna, to sobie zetnie, obrobi, tak? Potrzeba mu żarcia, to sobie zbierze z pola i zeżre.
A właśnie. Bo ja powinienem ci, Mel, jeszcze orżnąć ten dochód, ale to posiedzę nad tym później.
Patrz.
Bo ten dochód jest wyliczany z e, tego, z tabeli, która jest bez uwzględnienia opodatkowania. A ty jak...
Ale ty, my rozmawialiśmy na ten temat, że ja podatków nie płacę jako żołnierz, jestem zwolniony.
Nie, nie, o niczym takim nie rozmawialiśmy. Żołnierze...
No bo Juri, Juriemu opierdalałeś za podatki wszystkie.
Nie, Juriemu właśnie nie. Znaczy t-, tylko te, które mu w Middenheim wypłacają. A to, co na, zarabia na usługach, to nic mu nie dostaje ten podatków, tak? Tyle, że on ma podatki do opłacenia jako ktoś, kto mieszka generalnie. To go tam...
Najbardziej mnie rozpierdala podatek pouszny. Za, za elfie uszy się płaci, za każdą sztukę.
E, ale to, to wezmę wszystko, poprzeliczam na nowo, bo jak tu patrzę, to cyrki wychodzą.
A od brody?
Jest od, jest od wzrostu podatek. Za każde, jak tam to, to niziołki u siebie wprowadzili, z tego co czytałem, w zbrojowni, że jak tam mierzysz powyżej, to już musisz płacić srebrnego za ten.
Nie, a normalnie jesteś zwolniony. I Rapo, teraz jeszcze jedna kwestia. Czy uznajemy te zasady odnośnie aptekarstwa z... Czy ty je uznajesz z, ze zbrojowni Starego Świata?
Nie, nie uznaję żadnych e, zasad z podręczników, których nie mam przed sobą.
Mm, no szkoda, bo tu są fajne rzeczy na temat mikstury. Bo bym mógł wytworzyć każdemu po miksturce, albo chociażby mi, Reinhardowi.
A to tak czy inaczej też możesz tworzyć miksturki, tak?
Po...
Znasz się na aptekarstwie.
Mhm.
Oczywiście, jeśli tylko będziesz miał warunki do wytwarzania i surowce.
Mm, tam jest coś takiego, że surowce kosztują połowę ceny mikstury.
Aha.
I ja, ja zaraz to znajdę, nie? Praca najemnie. I z tego co pamiętam, to...
E, dobra.
Bo to by mogło po prostu nam, wiesz, rapodupy ratować, te mikstury lecznicze. Z tego względu, że to odnawia aż cztery punkty H P. Nie?
No kombinuj, kombinuj.
A jeszcze ty masz, Jurga, aptekarstwo?
Tak, tak, mam.
No to możemy razem to zrobić.
Pewnie. Problemu nie ma.
Mhm.
Pracownicy, własność, kupiectwo. Hmm.
Mhm.
Łopancerzenie, broń palna.
O, pan coś ziemi, panie.
Zalać o...
Hmm. Szlak. To jest A, B, D, E, Aptekarstwo, to było no inaczej, kurwa, nazwa. A ja bym na przykład bardzo chciał znaleźć, <clears throat> że tak powiem, diament oszlifowany.
A no cholera ci.
Bym go sprzedał, kosztuje dwa i pół tysiąca plus złotych koron.
Dam ci taką wielką lupę, będziesz chodził i szukał.
<laughs> A w którym podręczniku patrzysz?
E, To jest zbrojownia Starego Świata.
E, a pamiętasz o tym, że nie obowiązują już cenniki z oficjalnych tych?
Pamiętam, wiem, to by było do przeliczenia, to i tak by było pół.
Pewnie, że tak.
A to prawda.
Obali.
A skąd, skąd chciałbyś uzyskać ten diament?
Nie wiem, słyszałem, że u krasnoludów w głowach podobno są diamenty. Taka legenda chodzi.
Dobra.
Chcesz okradać moje miasta?
To ja, ee,
Nie, że w głowach krasnoludów rosną diamenty. Dlatego mają, są tacy twardogłowi i trzeba by było to w sumie sprawdzić.
Aha! Nie, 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 nie. To nieprawda.
kapitan jak najemnik.
Medykamenty, siedemdziesiąt jeden. O, mikstury siedemdziesiąt, już mam.
Eee,
Zaraz ja znajdę odpowiedni fragment i ci powiem.
Okej. Więc e, ustalmy orientacyjnie do przeliczenia
Mhm.
powiedzmy sto pięćdziesiąt pensów tygodniowo.
Ale co sto pięćdziesiąt pensów?
Eee, sto pięćdziesiąt pensów przelicz przez jedenaście, ile to będzie?
Czyli to jest pięć złotych koron.
trzynaście przecinek sześćdziesiąt trzy.
Eee, no to powiedzmy czternaście pensów. To jest orientacyjnie, no bo ty nie masz stałego dochodu, tak?
Mhm.
To możesz zanotować czternaście pensów, e, tyle mniej więcej udaje ci się wyciągnąć tygodniowo za te wszystkie łowy, niełowy.
O.
Czasami jest mniej, czasami jest więcej. To powiedzmy jest taka średnia.
Okej.
E,
To mi wychodzi około pięć i pół srebrnego za miksturę leczniczą. Tak mi wyszło. Bo ona kosztuje pięć złotych koron, a z tego co wyczytałem, to jeszcze to sprawdzę dokładniej, Rafał, i powiesz mi.
e, więc ten. E, więc powiedzmy, że wtedy w tych sakiewkach łącznie dostałeś trzydzieści pensów.
trzydzieści pensów, tak?
Tak.
Mhm. Dobra.
Mm. Dobra. To są mechaniczne sprawy. Aha! Krasnolud.
Tak, Rapo, sprawdziłem, tak. Połowa ceny gotowego produktu, ważenie zajmuje jeden ka dziesięć godzin i wymaga udanego y, rzemios-, testu rzemiosła aptekarstwo, a trudność jest tutaj podana.
No to możemy ewentualnie... Mm, <laughs>
No, fajne to jest. Drugi jeszcze.
Dobre.
Drugi jeszcze fajny wyślę.
Mm. No więc mikstura kosztuje, e, jeśli dobrze widzę, dwanaście e, srebrników. osiem.
Mi wyszło pięć przecinek czterdzieści pięć. Po przeliczeniu na nowy system monetarny.
E, e, ale tamten przelicznik był do przeliczenia waszej gotówki, a nie do przeliczenia cen.
Aha, zajebiście. Czyli my dostaliśmy po dupie, a tutaj będzie, no... Pół.
Wiesz, są rzeczy, których cena skoczyła, bo powinna skoczyć. Są rzeczy, których cena została obniżona, bo powinna być obniżona.
Hmm?
No, wszelkiego rodzaju broń, co mnie cieszy.
Mhm.
Jak?
Dobra, to...
Że spadła?
Aha, dalej nie, nie podałem Kurduplowi, ile on dostaje.
A no?
Eee, ty pamiętasz według jakiej skali ci wtedy? Nie pamiętasz pewnie.
Nie, nie pamiętam.
Ja ci chyba policzyłem jak sierżantowi, tylko z trochę lepszą stawką. W związku z tym, że, że jesteś w tym, e, w wojsku, a nie, e, a nie masz prywatnej praktyki.
Za... Słusznie.
E, więc tak. Więc przyjmijmy, że zarabiasz mm, sto czterdzieści, sto czterdzieści, sto czterdzieści pięć. To uwzględnimy, uwzględnimy różne okazje do, do zarobienia, które tam sobie czynicie.
trzynaście osiemnaście osiemnaście.
<clears throat>
No to powiedzmy, że trzynaście, tak? Ale teraz e, za to ci, bo ty się żywisz razem z żołnierzami, czy osobno, samodzielnie?